Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj będziemy grać Flip Rider. Dobra, zaraz mi się załaduje i będziemy już grać. O. Kiedy zaczynałem w to grać, było mi bardzo... Nie mogłem zrozumieć, jak w to grać. Kurde, ale to bardzo dziwna gra. Nie mogę. Mój rekord to jest 28. Robimy front flipka, flipka, później jakąś jeszcze sztuczkę flipkiem, później front flipka, później to i to, flipka, dawajcie bar spina i dwa flipy. O kurde, ale się wywaliła. Dawajcie jeszcze raz. Dawajcie znowu. Front flipka, flipka, front flipka. Kurde, no nie umiem z tym front flipkiem. Front flipek. Dobra, Supermana. Nie. No kurde. Teraz reklama głupia. Kurde. I gramy nadal. Niedługo będziemy mogli otworzyć paczkę. Nie paczkę, a... No wiecie. Czyli albo nie wiecie. Nie wiem, co wy wiecie. Będziemy coś otwierać. Dobra, zaczynamy. Robi bar spinka i flipka. Później front flipka. Ciekawe, czy się da bar spinka i front flipka. O, co jest? Da się. O, dwa flipki zrobiłem. Co jest? Dwa front... Ja nie mogę! Ale na pupci się wywaliła. Dobra, mamy to. Dobra. Dwa front flipy. Nie, nie da się. Dwa front flipy nie da się przecież. Kurde, ale jakby się dało. Dwa front flipy. Nie wiem, mogę się postarać dzisiaj to zrobić. Ale nie jestem pewny, czy... I teraz próbuję dwa front flipy. Dobra, dawaj.
Dwa flipki. Dobra. Nie, nie da się. Co jest? O kurde. Ale zrobiłem dwa front flipy. Przecież było widać. Kurde, zdziwiłem się. O, Superman. O kurde, ale się na Supermanku wywaliła. Dawajcie super flipka. Jakiego super flipka? Front flipka. Dobra, Supermanka. Co jest? Co ona odwaliła teraz? Dobra, front flipa. No. Backflip. Jaki backflip? O kurde. Ale jej koło zahaczyło. Dobra. No i robimy trzy front flipy w tym odcinku. Spróbuję to zrobić, ale nie wiem, czy mi się uda. Dawaj, dawaj. Dwa front flipy. Dobra, dwa flipki. Dobra, dawajcie najpierw dwa. O kurde, ale się wydupiła. Kurde. Dobra. Dawajcie bar spinka i flipka. Ała, ale to zabolało. Mnie nawet przez ekran to zabolało. Zabolało. Dobra, front flipka. Macie teraz tą sztuczkę. Dobra. Gotów na dwa front. Ciekawe, czy zrobię dwa front. Nie, nie zrobię. Kurde, no co jest? Dobra, panowie, wywaliło mnie z gry. Nie wiem czemu, ale niedługo będę miał nowy telefon. No i będzie fajnie. To jest mój pierwszy odcinek. W ogóle z gierek, który wrzucałem na YouTubka. No kurde, znowu się ładuje ta gra. Chłopcy, jak myślicie, będę mógł robić te live'y na TikToku? Bo ja już jestem taki duży. Mam. Nie zgadniecie. No niedługo będę miał 13 lat. Co nie? A właśnie, ja mam jutro urodziny. O kurde. Wypierdziela ją jak nie wiem co.
Dobra, front flipy. Dobra, zasumowałem sobie. Ała! Dawaj, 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 front. Nie, normalne flipy. Back flip. Kurde, ale w tej grze nie da się tego whipa zrobić. Ja bym... No kurde! Ja bym bardzo chciał zrobić flip z front flipem. Czekaj. Co jest? Biłem front flipa i back flipa. Front. Dwa front flipy. Ała, kurde! Ale ją wywaliło. Kurde, reklama głupia! No i robię trzy front flipy w tym odcinku. Jestem gotów na trzy front flipy.